Kostrzyn nad Odrą pierwszego kwietnia i nie jest to, szanowni państwo, prima aprilis. Kilka dni temu na swoim kanale opublikowałem materiał dotyczący planów, e, rozważań na temat e, zabrania z Kostrzyna karetki. Oczywiście nie chodziło o fizyczne zabranie ambulansu, a chodziło o relokację. Informacja ta pochodziła ze spotkania, które odbyło się dwudziestego czwartego marca w Urzędzie Wojewódzkim z udziałem dysponentów zespołów ratownictwa medycznego. Spotkanie te dotyczyło nowego planu zabezpieczenia medycznego. Taki plan jest sporządzany corocznie. Na tym spotkaniu były przedstawione warianty z propozycją przemieszczeń kostrzyńskiej karetki. Były to dwa warianty, które mówiły o tym, że kostrzyńską karetkę należy przenieść do Baczyny. Szanowni Państwo, macie możliwość właśnie zobaczenia screenów, które o tym mówią. Są to screeny z prezentacji Urzędu Wojewódzkiego, ze, z tego spotkania. Wyciągnijcie Państwo sami wnioski, kto mówi prawdę, kto się mija z prawdą. Na szczęście wojewoda podjął decyzję, że ta karetka zostaje w Kostrzynie. Zastanawia mnie jedno, co by było, gdybyśmy nie dowiedzieli się o tych planach, o tych wariantach, gdyby sprawa nie została nagłośniona. Czy mają rację osoby, które zarzucają mi, burmistrzowi miasta Kostrzyna, to, że zostały zasiane plotki, że został zasiany niepokój wśród mieszkańców? Szanowni Państwo, domniemywam, że gdyby ta informacja nie wypłynęła, gdyby nie zrobiło się o tym głośno, dowiedzielibyśmy się o tym po fakcie i karetka, o którą walczono piętnaście lat, zostałaby najprawdopodobniej przesunięta w inne miejsce. Ryszard Dubik, Służby w akcji Kostrzyn nad Odrą.